Umowę o pracę zawartą przez dwie strony i przez każdą ze stron stosunku pracy, czyli zarówno przez pracownika, jak i przez pracodawcę, może zostać rozwiązana. Kodeks pracy przewiduje trzy możliwości rozwiązania takiej tej umowy. Jest to za porozumieniem stron, rozwiązanie umowy z zachowaniem okresu wypowiedzenia oraz rozwiązanie umowy bez okresu wypowiedzenia, czyli tak zwane zwolnienie dyscyplinarne. Pracodawca dysponuje bardzo drastycznym sposobem rozwiązania umowy o pracę. To jest rozwiązanie bez zachowania okresu wypowiedzenia, czyli tak zwanym trybie dyscyplinarnym. W tym filmie zajmę się rozwiązaniem umowy o pracę właśnie w tym trybie. Zwolnienie dyscyplinarne to specyficzny sposób zakończenia stosunku pracy. Dlatego też przepisy kodeksu pracy przewidują bardzo konkretne przyczyny uprawniające pracodawcę do rozwiązania umowy w ten sposób. Przesłanki uprawniające pracodawcę do, do rozwiązania, do zastosowania takiego rozwiązania umowy w tym trybie, w trybie dyscyplinarnym, opisane zostały w przepisach artykułu pięćdziesiąt dwa Kodeksu pracy. Są to tylko i wyłącznie ciężkie naruszenie przez pracowników podstawowych obowiązków pracowniczych, popełnienie przez pracownika w czasie trwania umowy o pracę przestępstwa, które uniemożliwia dalsze zatrudnienie go na tym stanowisku, na zajmowanym stanowisku. Jeżeli przestępstwo jest oczywiste lub zostało stwierdzone prawomocnym wyrokiem sądu. Zawiniona przez pracownika utrata uprawnień koniecznych do wykonywania pracy na zajmowanym stanowisku.
Kiedy mowa o naruszeniu obowiązków pracowniczych, powinniśmy pamiętać, że ustawodawca nie, wy-, nie wykazał, nie wskazał katalogów czynów będącym ciężkim naruszeniem obowiązków. Ciężkie naruszenie obowiązków pracowniczych przez pracownika uprawniające do pracodawcę do rozwiązania umowy w trybie dyscyplinarnym musi, musi nastąpić w sposób umyślny. Przez ciężkie naruszenie obowiązków pracowniczych należy rozumieć przede wszystkim niewykonywanie poleceń służbowych. Może również polegać na nagłym, długotrwałym lub nieusprawiedliwionym opuszczeniem stanowiska pracy, w tym notoryczne spóźnianie się do pracy lub opuszczanie stanowiska pracy przed końcem pracy, albo przyjście do pracy pod wpływem alkoholu lub środków odurzających, bądź spożywanie alkoholu na terenie zakładu pracy, a także kradzież w miejscu zatrudnienia. Do kategorii ciężkiego naruszenia obowiązków pracowniczych zalicza się ponadto niestosowanie się do przepisów B H P, przykładowo brak korzystania ze środków ochrony osobistej lub umyślne narażenie siebie lub innych osób na niebezpieczeństwo, bądź umyślne zniszczenie lub uszkodzenie mienia zakładu pracy, złamanie zakazu konkurencji i tajemnicy zawodowej, działanie mobbingowe w stosunku do osób współzatrudnionych w danej firmie. Kolejną przesłanką zwolnienia dyscyplinarnego to popełnienie przez pracownika przestępstwa i skazanie go prawomocnym wyrokiem za to przestępstwo. Obok samego skazania musi istnieć przeszkoda w dalszym zatrudnianiu pracownika na danym stanowisku.
Taka sytuacja zachodzi na przykład w przypadku skazania pracownika, a pracownik pracuje na takim stanowisku, na którym wymagana jest niekaralność. Wówczas pracodawca może rozwiązać umowę o pracę z winy pracownika, bądź ewentualnie powierzyć mu inne stanowisko, in-, pracę na innym stanowisku, ale nie musi. Może go po prostu zwolnić dyscyplinarnie. Ostatnia przesłanka umożliwiająca rozwiązanie umowy o pracę z winy pracownika bez zachowania okresu wypowiedzenia to utrata uprawnień niezbędnych do wykonywania pracy. A utrata tych uprawnień nastąpiła z winy pracownika. Przykładem może być tutaj utrata prawa jazdy przez kierowcę zawodowego, który prowadził pojazd mechaniczny, będąc pod wpływem alkoholu. W takiej sytuacji podmiot zatrudniający może, ale nie musi zaproponować temu pracownikowi inne stanowisko. Jeżeli firma zatrudnia wyłącznie zawodowych kierowców, pracodawca może podjąć decyzję o zwolnieniu pracownika bez zachowania okresu wypowiedzenia. Zastosowanie tej przesłanki możliwe jest także w sytuacji, jeżeli pracownik, pracownik odmówił czy nie odnowił posiadanych uprawnień niezbędnych do wykonywania zawodu, mimo iż wiedział o terminie ich ważności. W tym odcinku omówiliśmy przesłanki umożliwiające zastosowanie przez pracodawcę przepisów artykułu pięćdziesiąt dwa Kodeksu pracy, czyli rozwiązanie umowy o pracę bez zachowania terminu wypowiedzenia z winy pracownika, czyli tak zwaną dyscyplinarkę. W następnym odcinku dotyczącym rozwiązania umowy o pracę w tym trybie omówię procedurę, jaka, która musi zostać zastosowana w przypadku wypowiedzenia dyscyplinarnego.